Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Okazuje się, że ta celtycka słynna przepowiednia, która mówiła, że świat skończy się dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nie zadziałała.
Mm.
Tak, bo to w ogóle miało jakoś z tych, z układu głazów w Stonehenge
Tak.
Ale nie tylko to układ kopców krakowskich, to też jak na to wskazywał, tak.
wynikać, że dwudziestka piątka i że dwudziestka piątka, czyli wibracje wojownika plus dziewiątka pomiędzy nimi, czyli symbol ognia i płodności i że sami rozumiecie.
Dokładnie.
Ja,
Celtowie to wiedzieli od dawna, chcieli nam coś powiedzieć.
No.
ja, ja przepraszam, że się wtrącam, ale ja nie wiem, o czym oni mówią.
O, o świat się miał skończyć.
A!
Teraz przespałeś kolejny koniec świata.
A!
No.
A!
Ale to ja się mu nie dziwię, że przespał, dlatego że się okazuje, że to już jest kolejny, ja nie zliczę, który koniec świata, e, szumnie zapowiadany za naszego
Mm. Mhm.
No.
życia, który po prostu się okazał niewypałem, który nie wyszedł, spalił na panewce, no.
Mm. Mm.
Się zesrał.
A może,
Zes- zesrał się.
O, no.
a może my po prostu jako gatunek ludzki nie zasłużyliśmy sobie na porządny koniec świata.
Nie, słuchajcie, może temu, że jeszcze nie ma papieża Murzyna.
Nie wiem, no.
I jakby czek- czekamy cały czas.
Czyli jeszcze, jeszcze wiesz.
W każdym razie ja uspokajam, bo ja poszukałem, jest jeszcze kilka innych szans na porządny koniec.
Dokładnie.
Astrologowie mówią jeszcze o trzynastego kwietnia dwa tysiące trzydziestego szóstego,
To niebawem.
Mhm.
trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego siódmego albo, żeby długo nie czekać, dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego ósmego, bo
Mhm. To jeszcze wcześniej.
Aha.
dwudziestka ósma i tu dwadzieścia osiem.
Czyli czy to jest, jest tak wibracja wściekłej baby, dokładnie.
I że no
Słuchajcie, ale... Co?
Nie, no,
Co?
nic.
no tak, no, bo no tak tymi cytrynami, tak, wiesz.
Co?
Ale nie, o to chodzi, że...
Co?
Co jest,
Ale nie, bo nie,
Co?
Tomku?
wi- nie wiadomo, który...
Tomku, ty chyba wziąłeś dwa razy tabletki dzisiaj, wiesz?
Nie, <laughs> aspirynkę. E, a może nie. Ale e, to jest tak, to znaczy ja rozumiem to tak, że jak się dwudziestego ósmego nie skończy, to będzie dwudziestego siódmego i tam trzydziestego szóstego, tak coś.
Nie, jest, jest kilka dat wynikających z tych celtyckich e, przepowiedni, kiedy się może świat skończyć.
No. Ale pamiętajcie, jak się świat wtedy nie skończy, to jeszcze nie koniec świata.
Mhm.
Gdyby jednakowoż tak się stało któregoś dnia, że się świat skończył,
Skończy?
No.
że wziął Bozia ciach, wyłączył światło, wyjął wtyczkę, rozmontował ba- baterię, to słuchajcie, następnego dnia my zapraszamy do internetu na takie jakby podsumowanie, omówienie końca świata u nas w
Mhm.
I analizę.
podcaście.
Tak, tak.
Analizę,
Analizę,
Analizy są ważne.
analizę.
analizy końca świata i co dalej?
Dokładnie, będą, o, będzie omówienie, godzina po godzinie, będą wykresy, tabelki i eksperci.
I, i eksperci będą. I eksperci będzie tak. Yy, Zbigniew Boniek.
Dla sportu, bo Zboniek będzie u nas.
Dla sportu będzie. Będzie profesor Zoll.
Już go zaprosiliśmy nawet.
I będzie Janusz Palikot.
Tak, bo trzeba się czegoś napić.
A ten to po cholerę, po co ci palikot?
No, może to przyniesie ze sobą.
Bo tak jak świat jest skończony.
<laughs> Aha,
A, ekspert! To,
Szukam, szukam,
ekspert, tak.
to, nie,
szukam, no.
Wiem, co to znaczy, jak się coś kończy, tak.
nie, nie, słuchajcie, dobra. Yy, teraz tak, bo pożartowaliśmy, pośmialiśmy się, w ogóle jest wesoło.
Nie, na poważnie, na poważnie. No.
Ale koniec świata prędzej czy później przyjdzie, do, do tego
Tak.
Przyjdzie, przyjdzie.
dojdzie. Nie dziś, nie jutro, być może nie za tydzień, ale wspomnijcie moje
No
Mm.
słowa.
pierdyknie w końcu, no pierdyknie, nie.
Pierdyknie.
No nie ma się co łudzić, że nie.
No nie.
No, no, no nie.
Przepraszam, cmentarze są pełne ludzi, którzy
Nie, nie.
Ta.
się łudzili.
Tak.
E,
I dzisiaj co?
Tak.
dlatego mamy dla was garść takich protipów, e, jak go godnie przeżyć.
Jak godnie przeżyć koniec świata?
Żeby nie było.
O.
Słuchajcie, opcja na szybko, na szybko podkreślam, gdy koniec świata się będzie zbliżał,
No. Tak.
Mhm.
wyczujemy to.
Mhm.
Ludzie będą krzyczeć w panice.
Tak, wulkany będą napierdzielać.
Nakładamy gogle,
To gogle są bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
nakładamy przygotowany zawczasu kask i trzymamy się rury od kranu. Można łokciem, tak sobie
Mhm.
Tak jest.
tutaj gdzieś się tak, tak, tak złapać, prawym
Mhm.
Hmm.
i, albo lewym.
No.
Zależy, jak wam wygodnie w kuchni stanąć.
Tak.
I odwracamy głowę w kierunku, tak centralnie w kierunku wybuchu.
Ale nie zawsze będziemy mieli kran pod ręką.
Nie zawsze,
Nie.
Oj, cmentarze są pełne ludzi, którzy nie mieli kranu pod ręką.
nie.
To jest smutne.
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 No.
Jagiełło przecież.
Tak.
Mieszko pierwszy.
Dlatego to, to polecamy.
Mhm.
Też nie mieli kranów.
No, polecamy, my tak byśmy tylko w garażu, albo może nawet w domowym zaciszu, zbić sobie taką zawczasu niedrogą trumienkę ze starych europalet na przykład.
Co polecam? W garażu.
Mhm.
Tak, słuchajcie, bo to dwadzieścia pięć euro kosztuje używka, paleta.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
To za stówkę masz cztery, se kupisz palety i to se z tego trumienkę całkiem elegancką zbijesz.
Jak złoto.
To.
No.
Jeszcze jak masz, jak, jak masz trochę kasy ci zostanie, bo może gdzieś tak taniej kupisz, to taka złotego szpreja i będzie na złota trumna.
I możesz to sobie nawet ulubioną kołdrą wyłożyć.
Tak, i
I
Stary.
będziesz jak faraon Hapsasa. Tak.
o takim luksusie ludzie, którzy umrą przy kranie, mogą tylko pomarzyć.
Mhm.
Trumna z palet i twoja ukochana kołdra.
Tak.
Mhm.
Wspaniale jeszcze twoim zapachem, która przeszła.
Ach, o,
Coś
O.
o, o.
wspaniałego.
A na co dzień taka trumna może służyć na przykład jako taka ława w przedpokoju do obierania butów.
Mm.
Jako taka przypodłogowy pawlacz, to też jest normalne.
Pawlacz przypodłogowy. Mm.
A ja bym chciał, żeby można było sobie kupić jakieś pamiątki z końca świata.
Super by było.
Jakiś taki magnes na lodówkę.
Tak.
Jakieś takie wy- wybuchy w szklanej kuli.
Takie, ta, albo taki napis będzie na, na, na tych, na, na skałach.
No.
Byłem tu, koniec świata.
Żeby, żeby sobie to kupić, albo że
No.
No.
jest koniec świata i tylko miejsce na datę, żebyś jeszcze se zdążył wyryć szybko.
Tak, tak.
I słuchajcie, bo to jest ważne.
No, ważne jest.
Koniec świata może się wiązać z wybuchem, z podmuchem, z takim zamieszaniem, nie?
Ze zniszczeniami.
Ze zniszczeniami również.
Tak. Że na przykład jakaś ściana się zawali.
No.
Jeżeli macie w planach spędzić ten koniec świata, przed, prze, przeżyć w ogóle w kapciach, to dlatego, słuchajcie, zadbajmy proszę was o to, żeby te kapcie były z nami do samego końca.
Mm. No. Tak.
Tak.
Mhm.
To.
Nie tylko na początku jak wybucha, tylko potem też.
Tak.
No.
Można je przywiązać drucikiem.
Czyli uwaga, to ja mam taki pomysł,
Można, ale jest lepsza, lep, lepsza opcja.
Mhm.
ja mam taki pomysł przed założeniem kapci, ale takich najlepszych, jakie mamy, to nie ma co oszczędzać.
Tu to musi być petara. Nie.
Nie.
Wlejcie do środka sporo kleju.
Mhm.
Wtedy eksplozja nie zdmuchnie ci tych kapci ze stópek.
Nie.
Mhm.
Mhm.
To jest super sprawa, bo możesz na drucie, tylko potem cię znajdą, powiedział, patrz jaki głupi ma kapcie na drucie.
Tak.
No nie, no faktycznie macie rację.
Wiesz, obciach będzie.
Nie, no głupi pomysł.
A, a słuchajcie, a to, że nie damy rady sami ich zdjąć, słuchajcie, po końcu świata y, przyklejone do stóp kapcie to będzie nasz najmniejszy problem.
Mhm.
Najmniejszy siusieńki.
Tak.
No.
Ja bym spryskałbym,
Tak.
Co byś spryskał?
tak, brwi jakimś e, mocnym ogniochronem, żeby nam ich eksplozja nie opaliła.
Tak. Tak, bo to przyjdzie taki, taki ognisty podmuch, to ci chłopie...
No później wyglądasz, wiesz,
Po, po...
Jak debil.
no koniec świata końcem świata, ale wyglądać jakoś trzeba. A to
Mm.
Dbajmy o to, żeby być...
wiesz, przyjdzie koniec świata, <laughs>
Wy jesteście słucha...
Mm.
jakiś neptek bez brwi. No nie.
słuchaczami radiowców bez cenzury.
Chcielibyście coś usłyszeć, coś takiego?
Dbajcie o stylówkę. Zawsze.
Chcielibyście?
Uwaga jeszcze, uwaga taka natury ogólnej. Jest sporo, o wiele ciekawszych rzeczy do przeżycia niż koniec świata.
No.
I tego się trzymajmy,
Mhm.
Mhm.
ale żyjmy w gotowości.
Bo nie znasz dnia ani godziny. Chyba że masz zegarek z datownikiem.
Kiedyś był taki w Płazie, miejscowość pod Chrzanowem, taki zegar na wieży kościelnej, czy tam
Mhm.
Mhm.
jakiejś, i było napisane: każda z tych godzin może być twa ostatnia. O tym pamiętajcie.
I subskrybujcie <laughs> ten kanał po więcej protipów.
Już tak.
Polecamy Radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron.
Mhm.